Lala, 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 nie zapominajki lala, i O, oh. oh. oh, co to? Och, lala, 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 Nie się, myszko, zaopiekuję się tobą. Papa Smurf będzie wiedział, jak ci pomóc. Ojej, Smurfetko, ta myszka kiepsko wygląda. Papa Smurf będzie wiedział, co robić. Ciamaldo, możesz go zawołać? Ja, ja, jasne, Smurfetko. Och, papa Smurfie, znalazłam chorą myszkę. Pomożesz jej? Cóż, zobaczę, co się da zrobić, Smurfetko. Nie wiem, co jej dolega. Ale przygotuję rosół ziołowy, na pewno nie zaszkodzi. Och, dziękuję, papa Smerdy. Zjedz troszkę rosołku, myszka. Poczujesz się o wiele lepiej. Śpij, mała myszko, oczka swe zmruż. A gdy się obudzisz, będziesz zdrowa już. O! Taka jestem zmęczona! Chyba cię nazwę Piskusia. Masz mała. Aport! Ach, Piskusiu, jesteś cudowny. Może jest głodna? Masz malutka. Hej, Piskusia, lepiej weź moją. O! Jak ci nie wstyd, hmm? te smerfo jagody są zgniłe Ale w naturalny sposób i ja takie lubię Och, nie chluj, taki jesteś, taki nie chluj Och, chodź, piskusiu, idziemy Gałązka, ostóg, łączę perżu, a może korzeń dębu? Nie pamiętam już, kiedy ostatnio smerfowałem ten eliksir hmm, A może jednak korzeń dębu? Och, papo Smurfie, papo Smurfie! A, smurfetko, widzę, że twoja myszka czuje się lepiej. Wyzdrowiała dzięki Rosółowi. Sądzę, że bardziej niż rosół pomogła jej twoja miłość i opieka. Ma już jakieś imię? Nazywałam ją Piskusia. Och, papo Smurfie, czy mogę ją zatrzymać? Cóż, to powinien być jej wybór. Najpierw pozwól jej wrócić do lasu. A może zostawiła tam rodzinę? A wiesz, chyba masz rację, papo Smurfie! Czujesz się już lepiej, Piskusiu? Jeśli chcesz, możesz wracać do domu. Oh. Żegnaj, Piskusiu. Nie cierpię pożegnań. Nie przejmuj się, Smerfetko. Piskusia ma na pewno w lesie bardzo miły domek. No, będzie dobrze. Och, Piskusiu. Wróciłaś. Papo Smurfie, Smurfie, piskusia chce zostać ze mną. Cóż, wygląda na to, że masz swoje zwierzątko. Cześć, Smurfetko. Zrobiłem dla Piskusi śliczny myśli domek. Ach, bracusiu, jakiś ty miły. Zrobiłem dla piskusi mysie babeczki smerfetkowe. Dzięki Łasuchu. Przyniosłem dla piskusi trochę moich najlepszych śmieci. O, dziękuję. Nie chlują, pomóż je tam trochę dalej. A. Gałązka piżmowego mchu, liść ostu i ostatni ważny składnik, korzeń dębu. O, działa! A teraz niech sobie eliksir smerwuje do rana! co się stało? Och, na W Laboratorium! Papo smerfie! Papa, Smerfetko, co się dzieje? Och, papo smerfie! Twoje laboratorium płonie! O, Szybko, dzwoń na alarm! Pożar! W laboratorium pożar! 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 Co za potworność! Kto powiedział potworność? Zmer chuj wąż do mnie! Tak! I już się... Ja się tym zajmę ma ido, ha? Księgi z przepisami są bezpieczne i żaden smerf nie ucierpiał. Dzięki Tobie, smerfetko Nie, papo Dzięki Piskusi! To ona jest bohaterką! Oczywiście! <laughs> piskusiu! Piskusiu! Och, papo smerf! Papo smerf! Co się stało, kochana? Och, szybko Ojej, coś się chyba stało, piskusia. Nie mogę jej obudzić, zrób coś! Przykro mi, smerfetko, ale ale piskusia nie żyje. Nie żyje? Och, niemożliwe, papo, śmierci, Och, proszę, piskusiu, obudź się, słyszysz? Obudź się. Nie cierpię, słodku! Tak mi przykro, smerfetko! Teraz minutą ciszy pożegnamy naszą kochaną piskusie. O, papo, śmierć! To takie niesprawiedliwe! Choć czasem wydaje się to niesprawiedliwe, ale takie są prawa natury. Wszystkie żywe istoty czeka kiedyś śmierć. Każdy kwiat, każdy owad, każde stworzenie musi umrzeć, bo śmierć jest częścią życia. Niech. Smurfie, ale się przejęła Wkrótce dojdzie do siebie, osiłku Potrzebuje teraz czasu i trochę samotności mm. Smerfnęła suchu mm. Tak jest, papo Smerfie Oby Smerfetka tak myślała Już dwa dni nie smerfnęła ani odrobiny mm. Chyba do niej zajrzy Smerfetko, zjedz coś, kochana Tak, przygotowałem ci smerfne śniadanie Lepiej porozmawiam z nią jak smerf ze smerfem. Smerfetko, musisz już skończyć. U, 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 u. Cisza. Chcę wam powiedzieć, smerfy, że smerfetka odeszła! Zostawiła liścik. Posłuchajcie. Kiedy umarła moja piskusia, nie mogę już dłużej żyć we wiosce. Boję się, że pewnego dnia któryś z was umrze, a takiej straty ja nie przeżyję. Kiedy znajdziecie ten list, będę bardzo daleko stąd. Mam obawy, że smerfetka chce uciec od życia. Trzeba ją znaleźć i to szybko. Więc na co czekamy? Smerfujmy w drogę. Tak, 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 szybko, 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 szybko. szybko. Ład smrwetki, papo, smerwie Prowadzi tam, na górę. A niech mnie smrw, to przecież góra mgieł. O, o, jestem zmarznięta i nieszczę, i Pisku się! To nie pisku ona. O, nie. Nie chcę mieć żadnych przyjaciół, z nimi są tylko kłopoty. Oh. Co się stało, Tropicielu? Chyba ktoś wzywał pomocy. O nie! Na pomoc! Ratunku! A! Już idę! Smrkutko! Tropiciel! Uwaga! Słuchowaliśmy na czas, prawda? Dziękuję, babo, smerfie! Tak bardzo was kocham! Cieszę się, że jestem z wami! I my też cię kochamy! Wciąż tęsknię za tobą i zawsze będę o tobie pamiętać, ale muszę żyć dalej! Psz. Merfetko, przyniosłem Ci prezent z okazji powrotu. Ach, dziękuję, zgrywusie. Ja otworzę, merfetku.